Hej, dzisiaj będziemy testować mm, słodycze, takie na przykład japońsko-chińskie, koreańskie i mam też napój, który akurat um, nie jest koreański, ani chiński, ani japoński. Mam, mamy tak, mam mochi, mm, wodorosty y, i zupkę. A więc, mm, więc otwieramy. Już Wam pokazuję. Tyle. Tak one wygląda. Są one białe. <laughs> Takie truskaw, truskawkowy kolor. Nie wiem, te, ładny kolor. Więc otwieram. Pomóż. <laughs> Dziękuję. Wysuwamy. Mm, tak one wyglądają. Więc spróbuję. Hmm. Próbuję. Hmm. Hmm, dziwne. Mm.
Trochę bez smaku. <laughs>
<laughs> Średnia chyba. Mm. Mm. Mm, chyba oceniam dwa na dziesięć. Średnio mi smakowało. Zjemy e, takie wodorosty. Mm. Tak one wyglądają. Mm. Chciałam już je przetestować wcześniej, ale jakby nie miałam zbytniej okazji, więc testuję, jakby otwieramy.
Mm. Fajnie wyglądają. I pachną. O, tak o wyglądają. Ale ładnie pachnie. Ale dobra. Oceniam je no takie dziewięć i pół na dziesięć. Są bardzo dobre, słone. No i polecam. Tamtych mochi nie polecam, one były ble. Ogólnie jeszcze nie pokazałam tego, bo to już testowałam, ale no przetestuję to jeszcze raz. Więc otwieramy. Może jednak ty otworzysz. <laughs> Hmm. No to akurat jest takie, no takie w pół na pół. Już wam pokażę to. Wygląda tak. No, nie wiem, takie słodkie strasznie. To. To są też wodorosty, tylko one mają tutaj takie coś, tylko zapomniałam, jak to się nazywa. No tak o, tak i z tyłu tak. Hmm. Średnia. Ogólnie napój oceniam pięć na dziesięć, średni jest. Mm, a te wodorosty takie trzy na dziesięć też są średnie. No teraz znowu mochi, niestety. Mam nadzieję, że one będą lepsze. Matcha, mochi o smaku matcha. Um, nie wiem, co to jest matcha, ale, ale mam nadzieję, że coś dobrego. Um, więc otwieram. Czy tam otwieramy? No, czekajcie. One są takiego koloru nijakiego. Taki chyba zielonkawy to jest. Ale taki ciemny zielony, tylko że tego nie widać chyba tak bardzo. Czekajcie, teraz może otworzę to.
Otworzyłam. Tak to wygląda. Śmierdzi. Śmierdzi. To chyba będzie jakieś, nie wiem, słone. Dziwnie pachnie. Czy skądś zapach już ten sam, ale boję się tego próbować. Co to? Mm, średnia. Ogólnie to chyba oceniam trzy na dziesięć. No jest trochę lepsze, ale i tak średnia. Więc to chyba tyle. Teraz będziemy jakby gotować zupkę ramen. To jest hot ramen, jakby, no to jest ostre. Ja wiem, że będzie bardzo ostre, bo moja koleżanka też kupiła zupkę, która nie było pisane, że będzie ostra, więc no my to ugotujemy i do Was wracamy zaraz. Um, ona już się zrobiła, um, więc testuję. Um, jest ostra, strasznie. Mm, no jest dobra, ale już chyba raczej już więcej nie kupię, bo jest bardzo ostra. Mm, ale chyba zjem, nie wiem. Oceniam sześć, um, no sześć na dziesięć, w sensie sześć i pół na dziesięć. No jakby jest dobra, ale już jej więcej nie kupię, bo jest bardzo ostra, ale chyba ją zjem, chyba. I jeszcze teraz napój. Mm, teraz jeszcze te picie. Mm, to jest chupa chups truskawkowy. Mm, truskawkowy. Więc otwieramy. Pachnie bardzo słodko.
Mm, oceniam to chyba y, dziewięć i pół na dziesięć. Nie, nie kupię tego chyba już, ale jest dobre. Jakby można kupić coś raz, ale jakby nie mój styl, więc to chyba na tyle. Bye!